Frances Hodgson Burnett Tajemniczy ogród Rozdział osiemnasty pod tytułem Nie traćmy czasu Mary oczywiście nie obudziła się wcześniej następnego dnia. Spała długo, albowiem była bardzo zmęczona. Marta zaś przynosząc jej śniadanie opowiedziała, że Colin jest zupełnie spokojny, lecz chory i ma gorączkę, co zwykle bywało, gdy się wyczerpał krzykiem i płaczem. Mary wolno spożywała śniadanie, słuchając. Panicz mówił, że prosi, żeby panienka poszła do niego, jak tylko będzie mogła, mówiła Marta. Aż dziwne, jak sobie panienkę upodobał. To pewnie po tej ostatniej nocy, co? Nikt inny nie śmiał tak z nim postąpić. Biedny chłopiec. Tak go zepsuli, że już święty Boże nie pomoże. Matka mówiła, że najgorsze dla dziecka jest to, jak zawsze ma swoją wolę albo jak jej nigdy nie ma, a nie wiadomo co gorsze. Ale panienka to się też nie najgorzej potrafi złościć. A panicz mówi, jak do pokoju weszłam, proszę cię, zapytaj panne Mary, czy nie zechciałaby przyjść porozmawiać ze mną. Niech no panienka pomyśli. Panicz mówiący, proszę. Pójdzie panienka? Wpierw pobiegnę zobaczyć Dika. Odparła Mary. Albo nie. Najpierw pójdę odwiedzić Kolina i powiemy mu... Już wiem co powiem. Dodała w nagłym natchnieniu. Miała kapelusz na głowie, gdy w pokoju stanęła i Colin przez sekundę doznał uczucia rozczarowania. Leżał w łóżku, twarz miał przerażająco bladą, a wielkie, sine kręgi pod oczyma. – Cieszę się, że przyszłaś – wyrzekł. – Głowa mnie boli i wszystkie kości, bo jestem bardzo zmęczony. – Czy idziesz gdzieś? Mary podeszła blisko i oparła się o łóżko. – Nie zabawię długo – rzekła. – Idę do Dika, ale zaraz wrócę. – Colin, wiesz co? Coś już wiadomo o ogrodzie. Twarzyczka mu pojaśniała i zaróżowiła się lekko. Och, naprawdę? zawołał. Całą noc mi się śnił. Słyszałem, jak mówiłaś, że się szarość w zieleń przemienia, i śniłem, że stoję w miejscu przepełnionym małymi, drżącymi zielonymi listeczkami. A wszędzie były ptaszki w gniazdkach i wyglądały tak słodko i mile. Będę teraz sobie o tym myślał, dopóki nie wrócisz. Pięć minut potem była już Mary z Dickiem w ogrodzie. Lisek i kawka towarzyszyły mu znowu i tym razem przywiódł jeszcze dwie oswojone wiewiórki. Dziś przyjechałem na swoim koniku. Mówił: Poczciwe zwierzątko ten mój skoczek. A tych dwóch łobuzów przyniosłem w kieszeniach. Ta tutaj nazywa się orzeszek, a ta oto łupinka. Gdy powiedział orzeszek, jedna z wiewiórek wskoczyła mu na prawe ramię. Gdy zaś powiedział łupinka, druga wdrapała się na lewe. Gdy usiedli na trawie z kapitanem skulonym u ich nóg, sadzą słuchającą uroczyście na drzewie oraz orzeszkiem i łupinką węszącymi obok nich, zdawało się Mary, że nie będzie miała siły porzucić takiego uroczego towarzysza. Wszakże, gdy zaczęła opowiadać, spojrzenie w zabawną twarz Dika zmieniło jej myśli. Widziała jasno, że chłopcu żal kolina bardzo, więcej niż jej. Spojrzał na niebo i rozejrzał się dookoła. Niech panienka posłucha ptaszków. Cały świat zdaje się ich pełny. Ich świergotu i śpiewu, mówił. Proszę patrzeć, jak przelatują, posłuchać ich nawoływań. Jak wiosna idzie, to zdaje ci się, że cię cały świat woła. Listki się rozwijają, może je panienka widzieć. I jeszcze ten zapach mówił, ruszając swym zadartym nosem. A ten biedak tam leży i leży zamknięty i widzi tak mało, że tylko myśli i myśli o różnych rzeczach, które mu łzy wciskają z oczu. Niech będzie, co chce, musimy go tu ściągnąć. Niech patrzy, słucha, wącha to cudne świeże powietrze, niech się w słońcu wykąpie. i nie zwlekajmy z tym. Gdy bywał bardzo czymś pochłonięty, zwykł mówić swą specjalną Yorkshire'ską gwarą, choć zwykle uważał na siebie, by go Mary mogła lepiej zrozumieć. Lecz Mary lubiła tę gwarę i usiłowała nawet przyswoić ją sobie. I teraz popróbowała swych sił. Nie zwlekajmy z tym, powtórzyła, przekręcając zabawnie wyrazy na sposób Dika. Powiem ci zaraz, co najpierw musimy zrobić. Ciągnęła dalej, a Dick się uśmiechał. On cię bardzo polubił z mojego opowiadania. Chciałby cię poznać, a także kapitana i sadzę. Gdy teraz do domu wrócę, to go spytam, czy możesz jutro rano przyjść do niego i przyprowadzić swoje zwierzątka, a potem, niedługo, gdy już będzie więcej listków i pączków wiosennych, to go wydostaniemy koniecznie. Ty będziesz popychał jego fotel na kółkach i przywieziemy go tutaj i wszystko mu pokażemy. Mary dumna była, gdy skończyła mówić, bowiem pierwszy raz wypowiedziała tak dużo tutejszą ludową gwarą. Musi panienka pomówić tak samo z paniczem, zachichotał Dick. Uśmieje się, a dla chorych śmiech to najlepsze lekarstwo. Matka mówi, że pół godziny śmiechu i wesołości od samego rana to może od najgorszej choroby ustrzec. Jeszcze dzisiaj, zaraz teraz przemówię do niego jak ty, odparła Mary. Ogród tymczasem rozwinął się na tyle, że co dnia zdawało się, iż jakaś dobra wróżka laseczką czarodziejską wyczarowuje cuda z ziemi i gałązek. Ciężko było stąd odchodzić, tym bardziej, że orzeszek wdrapał się Mary na sukienkę, zaś łupinka gramoliła się na pień jabłoni, pod którą siedzieli i patrzyła na dziewczynkę pytająco. Wróciła jednakże do domu, a gdy usiadła blisko łóżka, Colin począł wąchać jak Dick, choć nie z takim jak on doświadczeniem. Pachniesz jak kwiaty i świeżość, zawołał radośnie. Czym tak pachniesz? To chłodne, gorące i słodkie równocześnie. To wiatr z wrzosowiska. Odparła Mary. A pachnę tak jeszcze od siedzenia w trawie pod drzewem z Dickiem, kapitanem sadzą, orzeszkiem i łupinką. Wiosna tak pachnie ślicznie i ziemia i słońce. Mówiła to szeroko, rozwlekle gwarą, którą trzeba było słyszeć, by zrozumieć jak zabawnie brzmi. Colin począł się śmiać: Co ty robisz? Nie słyszałem nigdy mowy takiej w twoich ustach. Strasznie zabawne. Daję ci próbkę mowy dika, gwary Yorkshirejskiej. odpowiedziała Mary triumfująco. Nie umiem mówić tak ładnie jak Dick i Marta, ale zawsze się już trochę poduczyłam. Czy ty mnie rozumiesz? Właściwie to wstyd, przecież jesteś tu urodzony i wychowany. Potem zaś poczęła się śmiać i śmiali się oboje tak serdecznie, że się opanować nie mogli, aż pokój śmiechem ich rozbrzmiewał, tak że gdy pani Medlock otworzyła drzwi, cofnęła się pospiesznie w korytarz i poczęła nasłuchiwać zdumiona. Jak Boga mego kocham, mówiła do siebie. Niesłychane rzeczy. No i kto by to pomyślał? A tymczasem... Tyle było do omówienia. Zdawać się mogło, że Kolinowi nigdy dosyć było opowiadania o Diku i Kapitanie i sadzy i orzeszku i łupince i o koniku który zwał się Skoczek. Mary pobiegła z Dikiem do lasu, by go zobaczyć. Był to mały, kudłaty kucyk z wielką grzywą, zwieszającą mu się na senne oczy, miłym pyszczkiem i aksamitnymi nozdrzami właściwie był on chudy bo żywił się trawą jedynie lecz taki sprężysty i muskularny jakby drobne jego nóżki ze stali były zrobione podniósł głowę i lekko zarżał skoro tylko ujrzał dicka przydreptał do niego i głowę na ramieniu mu oparł dick powiedział mu coś na ucho skoczek zaś odpowiedział rżeniem parskaniem i sapaniem wielce zabawnym dick kazał mu podać Mary przednią nóżkę i pocałować ją w twarz swym aksamitnym pyszczkiem czy on naprawdę rozumie wszystko co mówi dick Spytał Colin. Zdaje się, że rozumie, odpowiedziała Mary. Dick mówi, że z każdym stworzonkiem można się zrozumieć, jak się jest naprawdę jego przyjacielem, ale trzeba być właściwie prawdziwym przyjacielem. Colin chwilkę leżał bez ruchu i zdawało się, że się na ścianę zapatrzył. Lecz Mary wiedziała, że rozmyślał. Chciałbym być bardzo przyjacielem zwierząt, powiedział wreszcie, ale nie umiem. Z nikim nigdy nie byłem w przyjaźni. Nie znoszę ludzi. A mnie znosisz? Zapytała Mary. Owszem, znoszę, odparł. To bardzo zabawne, ale ciebie to ja nawet bardzo lubię. Ben Weatherstaff powiedział, że jestem podobna do niego, rzekła Mary. Mówi, że mamy równie nieprzyjemne charaktery. Mnie się znów zdaje, że i ty jesteś do niego podobny. Wszyscy troje równi sobie jesteśmy. Ty, ja i Ben Weatherstaff. On mi w ten czas powiedział, że taki mamy nieprzyjemny wyraz twarzy, jaki charakter i dlatego aż przykro na nas patrzeć. Ale ja na przykład wcale się nie czuję taka nieprzyjemna, odkąd poznałam Gila i Dika. Czy masz czasem uczucie, że nienawidzisz ludzi? Spytał Colin. Owszem, odparła Mary szczerze. Byłabym cię na pewno nie cierpiała, gdybym cię była poznała przed Gilem i Dikiem. Colin drobną swą chudą rączkę wyciągnął i dotknął jej ramienia. Mary — Rzekł. — Chciałbym, żebym nigdy nie powiedział o tym wyrzuceniu stąd Dika. Nienawidziłem cię, gdyś powiedziała, że on jest anioł i wyśmiewałem się z ciebie, ale myślę, że może z niego naprawdę anioł. — Bo tak naprawdę to może ja głupstwo w ten czas powiedziałam. Przyznała Mary otwarcie. Bo jak na anioła, to on ma za nadto zadarty nos, za szerokie usta, za nadto połatane ubranie i za nadto mówi gwarą, ale jednak, gdyby w Yorkshire był anioł i mieszkał na wrzosowisku, gdyby był taki yorkshire'ski anioł, to myślę, że rozumiałby mowę kwiatów i wiedziałby, jak je hodować i umiałby przemawiać do zwierząt, tak jak Dick, a one wiedziałyby, że jest ich przyjacielem naprawdę. Wzrok Dika wcale nie byłby mi przykry, rzekł Colin. Bardzo pragnę go zobaczyć. Cieszę się, że to mówisz, odparła Mary. Odparła Mary. Bo widzisz, bo uprzytomniła sobie teraz zupełnie nagle, że nadeszła stosowna chwila. Kolin zaś czuł, że coś teraz się wydarzy. Bo co? Dopytywał gorliwie. Mary była taka wzruszona, a taki ją jednocześnie lęk ogarnął, że wstała z krzesła, podeszła do kolina i obie jego ręce ujęła w swoje. Czy mogę ci zaufać? Zaufałam Dikowi, bo nawet ptaszki mu ufają. Czy mogę więc zaufać tobie na pewno tak zupełnie na pewno? Pytała błagalnie. Twarzyczka jej miała wyraz tak uroczysty, że chłopiec wyszeptał tylko: tak, możesz. A więc Dick przyjdzie tu do ciebie jutro rano i swoje zwierzątka przyprowadzi z sobą. O mój Boże! zawołał uszczęśliwiony Colin. Ale nie koniec na tym! ciągnęła dalej Mary, blada z uroczystego wzruszenia. Powiem ci coś ważniejszego. Jest furta do ogrodu. Znalazłam ją. Była ukryta w murze pod bluszczem. Gdyby Colin był silnym, zdrowym chłopcem, byłby zawołał na cały głos. Hura, hura! Lecz był słaby i nerwowy. Źrenice jego poczęły się rozszerzać. Tchu schwycić nie mógł. Och, Mary! Zawołał prawie szlochając. Czy, czy będę mógł go zobaczyć? Czy, czy będę mógł tam wejść? Czy będę żył, by móc doń wejść? A mówiąc to, czepiał, a mówiąc to, czepiał się rękami jej sukienki i przyciągał ją ku sobie. No, naturalnie, że go zobaczysz. Pogardliwie rzuciła Mary: Będziesz żył, będziesz! No, nie bądź niemądry. A była przy tym taka naturalna, i nienerwowa, i dziecinna, że przywołała go do równowagi na tyle, że począł się śmiać. Zaś kilka minut potem siedziała już w swym krześle i opowiadała mu już nie o tym, jak sobie wyobraża, że ogród tajemniczy wygląda, lecz o tym, jaki jest w rzeczywistości. Colin zaś zapomniał o bólach i znużeniu i słuchał niczym oczarowany. To zupełnie tak samo, jak go sobie wyobrażałaś, powiedział po chwili. Wtedy już miałem uczucie, jakbyś w nim była. Pamiętasz? Powiedziałem ci to, gdyś mi pierwszy raz opowiadała. Mary zawahała się chwilkę, po czym śmiało wyznała prawdę. Widziałam go, byłam w nim. Mówiła. Znalazłam klucz i od kilku tygodni doń chodzę. Ale nie mogłam ci powiedzieć, nie mogłam, bo nie wiedziałam, czy na pewno mogę ci zaufać. Koniec rozdziału osiemnastego z wszystkich dwudziestu siedmiu. Jeżeli się podobało, zostaw koniecznie pod filmem kciuk w górę, no jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, no to subskrybuj ten kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnej na nim nowości, no i będę bardzo wdzięczny, jeżeli polecisz ten kanał swoim znajomym. Niech się niesie, dobra nowina. Do usłyszenia, hej!